Jest pół godziny po północy. Rozpoczynamy taką dziwną przygodę ze środka Rzeszowa. Cel 250 km dalej. No i mam nadzieję, że damy radę. Za 30 km spotkanie. Jedziemy w stronę Głogowa. Staram się tu nie wywalić. To, że tak rzuca kierownicą, to klasyczne przejazdy na nowych ścieżkach rowerowych w Rzeszowie. Nie zwracajcie uwagi na to. Przejechaliśmy Głogów. 15 km do punktu spotkania. Robi się już coraz ciemniej w lesie. No ale trudno. Jazda jest niezła. W zasadzie jest prawie pierwsza w nocy. Jest cały czas spory ruch. Wszyscy jadą na wakacje. Kolbuszowa, Statoil. Nie wiem, która godzina. Czas mi się tu nie może zatrzymać, ale jest już dosyć późno. Czekam na kolesi. Zaraz dostaną informację. Stanisław prowadzi, nadaje tempo. Na ograniczeniu do 60. Lecimy trochę mniej. Proszę, nie wszyscy śpią o tej porze. Można powiedzieć tyle, że noc przetrwana. Trochę chłodno było. Trochę nam chyba kilometraż nie siadł. Grupa tam gdzieś z tyłu. Zaraz się połączymy, wszystko o to chodzi. No ale cały czas do przodu. To zobaczymy, gdzie dalej.
Przekroczyliśmy Wisłokę. Teraz ostatnia przeszkoda przed zdobyciem Świętokrzyskiego, czyli jeszcze tylko Wisła. Kosę. Wykonujemy teraz potężną pracę. Od peletonu oderwał się zawodnik. Staszek go tu twardo ściga. To jest lokalny wymiatacz. Spróbujemy podjechać. Cisnę ile mogę. Noga podaje, ale gość nie odpuszcza. Jedzie na jubilacie twardo. Koszyk, ciekawe co ma w koszyku. Idziemy w kierunku Buska Zdroju. Wreszcie zrobiła się pogoda. Kielecczyzna jak malowana. Lecimy, lecimy. Tak, siedzi na ogonie. 130 watów chyba. Przejechaliśmy przez Nidę. Ruch jest jak cholera, trzeba będzie uciekać stąd.
Co? Już minęliśmy Pińczów. Gonimy cały czas na zachód. Świetna pogoda cały czas. I no jest w ogóle miodnie. Super. Czas nawet się nam dosyć poprawił. Zaczęliśmy jechać szybciej. Jest świetnie. Ale samochody się tu nie oszczędzają. Ile ktoś ma, tyle jedzie. Dlatego my troszkę musimy uważać. No dobra. Dojeżdżam do jakiegoś skrzyżowania, trzeba się zatrzymać. No i takie te atrakcje mamy. I gdyby ktoś chciał do Warszawy ekspresówką, to śmiga. Województwo śląskie. Przed chwilą tu wjechaliśmy. Powiat zawierciański, za chwilę Szczekociny. Nie wiem, nie byłem tam jeszcze. Zobaczymy, jak wyglądają. Chłopaki mówią, że fajnie. Się zobaczy. Ej, poszli hopy! Chyba nic nie będzie z dalszej jazdy, bo właśnie zakończyliśmy obiad. W takim oto miejscu, widzicie tam pewnie z tyłu. Porcje nie zachęcają do niczego więcej niż do leżenia po nich. A mamy do przejechania jeszcze 63 km. Będzie ciężko. No.
Świetne nazewnictwo. Muszę rozszyfrować, skąd się to wzięło w ogóle. To nie jakieś tam Opole, Częstochowa, Gnojnica, Krowica Sama, tylko Lgota Błotna na przykład. I kropka. To jest miasto Świętej Wieży i infrastruktura rowerowa. Polecam. Tędy nie możemy jechać, a tędy musimy. Wszystkie nawierzchnie do wyboru. Piasek, kostka, bruk, płytki. Świetnie. Przyjeżdżajcie tutaj z innych miast, uczyć się, jak powinno to wyglądać. Jeżdżą.